Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam bardzo serdecznie z Panamy, w Panama City, Tomasz Słodki i dzisiaj sobie tak myślałem o rozwoju osobistym. Był w Polsce taki moment boomu, wielkiego boomu, wszyscy chodzili na szkolenia rozwojowe, na uczelniach, w klubach rozwoju osobistego były wykłady i w pewnym momencie ludzie zaczęli mówić, hej, ale ten rozwój osobisty nie działa. I nawet doszło do tego, że ludzie sobie zaczęli myśleć, że to jest obciach być w rozwoju osobistym. I dzisiaj właśnie chciałbym o tym porozmawiać z moją gościnią, którą bardzo serdecznie witam, Małgorzata Jędrzejczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomku. No a wszystkim w Polsce dobry wieczór w zasadzie, tak? <laughs> 21:30.
No tak, dobry wieczór.
Zależy skąd kto jest.
Akredytowana coacherka ICF. No właśnie, z tym rozwojem osobistym i z coachingiem szczególnie narosło ostatnio bardzo dużo mitów i sporo osób mówi, że w ogóle coaching nie działa, że to są jakieś wymysły szarlataństwa, a wcale ludzie nie wiedzą tak dokładnie, czym jest coaching. Jakbyś mogła wyjaśnić, kim jest coach, kim jest coaching, czym jest coaching i w ogóle na czym to polega.
No więc w skrócie tak, to zacznę może od tego, faktycznie coaching ogólnie miewa kiepskie opinie i w ogóle kiedyś na Facebooku nawet była taka grupa zdelegalizować coaching i rozwój osobisty, potem pod wpływem środowisk coachingowych zlikwidowali coaching z tej nazwy, został sam rozwój osobisty, <laughs> także z rozwoju osobistego ludzie się nabijają. Nadal, tak? Kim jest coach? W skrócie można powiedzieć, że coach to jest taki partner w rozwoju, tak? To jest taka profesja, która pomaga ludziom trochę wziąć odpowiedzialność za swoje życie, tak? A sam coaching to jest taki proces, taka partnerska współpraca trochę na zasadzie takiego dialogu, tak? Na zasadzie rozmowy, gdzie klient gdyby uczy się korzystać z tego, co ma, tak? Uczy się korzystać ze swoich zasobów i coach mu w tym pomaga, jako taki równorzędny partner, można tak powiedzieć, w największym skrócie.
Czyli co dzięki coachingowi możemy zyskać? W jakich sytuacjach możemy skorzystać z coachingu na przykład?
Wiesz co, tak naprawdę z coachingu można skorzystać w różnych sytuacjach. Jeśli coś ci nie styka, jeśli chcesz zmienić pracę, jeśli jest jakikolwiek problem i nie wiesz, jak ruszyć, bo coaching ogólnie pomaga nie wiem, przejść od punktu A do punktu B, tak, na zasadzie właśnie takiej dyskusji. Coaching nie da ci rad, nie wyszkoli cię, coach to nie mentor, nie nauczyciel, ale będzie współpracował z tobą, żebyś ty sam doszedł do tego, co jest dla ciebie najważniejsze i żebyś nauczył się w skrócie, jak żyć, tak? Więc zakres jest bardzo szeroki. Ja osobiście nie dzielę coachingu na business coaching, life coaching, jakiś inny coaching, bo człowiek jest całością. To wszystko się łączy, jest zależny od siebie i tak naprawdę chodzi o to, żeby uwierzyć w siebie, uwierzyć w to, że można, uwierzyć w to, że się da i wtedy po prostu wszystko się układa już bardzo, bardzo łatwo.
No w ogóle powiedziałaś, mam wrażenie, o bardzo ważnej kwestii, że coach nie jest mentorem, czyli co, coach nie daje rozwiązań?
Nie, nie, coach nie daje rozwiązań, coach pomaga klientowi dotrzeć do tych rozwiązań. Coaching jest niedyrektywny. Jeśli ktoś chce konkretnych rozwiązań, szkolenia, zapisuje się na szkolenie. Jeśli ktoś jest pewny na przykład, że no nie wiem, że joga to jest to, czego mu potrzeba, zapisuje się na jogę. Jeśli chce mentora, czyli jeśli chce osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie i wie, że ktoś osiągnął już ten sukces, idzie do tego mentora, tak? Natomiast sama niedyrektywność coachingu jest jego zaletą i tu polega to na tym, że klient sam szuka tego, co jest dla niego dobre, bo każdy jest indywidualny i dla każdego co innego będzie dobre. Także dlatego właśnie.
No i tutaj warto dodać, że coach nie daje rozwiązań, tylko zadaje pytania, które pomagają klientowi znaleźć właśnie rozwiązanie. A czy w takim razie coaching może pomóc w odnalezieniu siebie, wzięciu odpowiedzialności za siebie?
No, jak najbardziej właśnie na tym to polega, tak, że coaching, tak jak powiedziałeś, działa trochę jak lustro. Faktycznie coach zadaje pytania, to jest jego główne narzędzie pracy i właśnie przez to człowiek potrafi sobie uświadomić jakieś ukryte przekonania czy schematy, które nim rządzą, a nie są jego, tylko na przykład rodziców z dzieciństwa, szkoły, znajomych. Ta lista jest nieskończona. I w rezultacie ten człowiek trochę na autopilocie żyje nie swoim życiem, tylko jakimś innym życiem, życiem innych i nie ma wiary w siebie, nie ma poczucia własnej wartości, albo po prostu zapomniał, że jest wyjątkowy, tak? No i to jest absolutna podstawa właśnie.
Małgorzata Jędrzejczyk cały czas z nami, rozmawiamy o coachingu. Jeśli macie pytania, to śmiało zadawajcie. Rzucimy okiem na Panamę? Chcesz zobaczyć, jak wyglądają noce tutaj?
Dawaj, <laughs> dawaj.
No to w takim razie zobaczmy Panama. Nocna Panama City tak pięknie wygląda, jak Ci się podoba?
Bardzo, <laughs> bardzo. Kiedyś pojadę.
No, zachęcam, zachęcam. Ameryka Łacińska jest naprawdę bardzo fajna.
Polecę.
Ja też w ogóle, wiesz, jak podróżuję po świecie, to też zaglądam w siebie, bo odnajduję się w różnych sytuacjach, które mogą być zaskakujące. A pytanie do Was, jak Wy odnajdujecie się w różnych sytuacjach, czy korzystacie z coachingu? Napiszcie, skąd jesteście, czekamy na Wasze wiadomości. Widzę, że pierwsze pytanie się pojawiło. Pani Marlena napisała, mam pytanie, na co zwrócić uwagę, wybierając coacha?
Co bym odpowiedziała? No właśnie, tak naprawdę teraz, to wracając do początku live'a, tak każdy może nazwać się coachem, coachem od pieniędzy, coachem od tego, coachem od tamtego. Dlatego ja wybrałam taką drogę profesjonalną. Są organizacje coachingowe, które nadają akredytację coachom, tak? I wtedy ma się pewność, że taki coach jest po prostu odpowiednio wyszkolony, przeszedł odpowiednią liczbę godzin szkolenia, ma odpowiednią liczbę godzin sesji z klientami, poddał swoją pracę superwizji, zdał egzamin i tak dalej, i tak dalej. I taką najbardziej utytułowaną, renomowaną, najstarszą zresztą organizacją coachingową na świecie jest International Coaching Federation, założona w 1995 roku. I ogólnie taka akredytacja tej czy innej organizacji daje pewność, że coach jest profesjonalny. No to jest tak teoretycznie, tak? I można powiedzieć, dokument jest. Natomiast kluczowe cechy dobrego coacha to umiejętność słuchania, empatia, towarzyszenie, zrozumienie. No żaden certyfikat tego nie załatwi i tutaj moja rada jest szukać, tak? Dobry coach powinien być przede wszystkim empatyczny, powinien rozumieć, nie powinien oceniać, oczywiście nie powinien dawać rad, no ale to jak gdyby wynika też z samej profesji coacha. Więc takiej chemii coach-klient no nie da się żadnym dokumentem załatwić i tutaj trzeba szukać. Także z mojej strony tyle, tak?
Bardzo dziękujemy tak pani Marlenie za to pytanie. Czekamy na kolejne. Widzę, że pojawiają się pozdrowienia. Pani Joanna pozdrawia z Wielkiej Brytanii. Pozdrawiamy także bardzo serdecznie. Łatwo się mówi, że tak, znajoma, tak?
Cześć Asia, cześć. Tak, znajoma, znajoma. <laughs> Będzie wiedziała, o co chodzi.
Wspomnieliśmy o tym, że coaching może pomóc w wzięciu odpowiedzialności za siebie, no ale co w sytuacji, jeśli no, łatwo się mówi weź odpowiedzialność, weź odpowiedzialność, a na pewne rzeczy nie mamy wpływu.
No nie mamy, no ale wiesz, zawsze masz wybór, tak? I właśnie wracając do podstaw, jeśli jesteś pewny siebie, jeśli wierzysz w siebie, to masz też umiejętność akceptacji tego, co jest, tego, co się stało. No i z tego punktu tworzysz życie dalej. Cokolwiek się zdarzy, co nie jest po twojej myśli, nie musisz od razu dopisywać znaczenia dobre albo złe, no bo tego nikt nie wie, tak? Skąd to wiadomo, co jest dla ciebie dobre, a co złe. No to przyniesie przyszłość, tak? Odpowiedź. No i trzeba się skupić na tym, co jest. Żyjesz dalej, nie rozpamiętujesz przeszłości. Przeszłości to jest właśnie też takie sztandarowe, że coach pracuje bardziej na teraźniejszości i z ludźmi, którzy są w stanie tą przeszłość w cudzysłowie porzucić, tak? No i masz zawsze wolność, masz wolność decyzji, jak zareagujesz. I to jest właśnie to wzięcie odpowiedzialności. Jesteś odpowiedzialny za siebie, skupiasz się na sobie, a nie na innych. Nie obwiniasz, nie wiem, polityków, rodziny, znajomych, przyjaciół, fałszywych przyjaciół, pogody.
Kogokolwiek, ani tam czegokolwiek innego. No i bezwarunkowo, czyli po prostu przejmujesz stery swojego życia we własne ręce, cokolwiek się dzieje. No bo na przykład, no nie wiem, dajmy na to jest jakaś sytuacja teoretycznie negatywna, no nie wiem, ktoś ci wjedzie w samochód na parkingu i go uszkodzi, no. To nie jest twoja wina, ale to jest twoja odpowiedzialność, bo to jest twój samochód i to jest, jak gdyby, to jest ta twoja część historii i co ty z nią zrobisz, to już zależy od ciebie. No do tego trzeba być silnym, tak?
No to bardzo ciekawe, no właśnie, więc tutaj też wchodzi odporność psychiczna, no i dużo tych kwestii związanych właśnie z rozwojem osobistym.
Do tego trzeba być silnym i właśnie
Andrzej napisał, Tomasz super wywiad, bardzo dziękujemy Andrzeju, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie. A co byś powiedziała tym osobom, które sceptycznie podchodzą do rozwoju osobistego?
Znaczy wiesz, jeśli ktoś jest szczęśliwy, zadowolony z tego, co ma, jeśli ktoś żyje na własnych warunkach, super, no to jemu nic nie potrzeba, tak trzymać, <laughs> gratulacje i w ogóle, no może sceptycznie pochodzić, no dobrze, może mu nie jest potrzebny, tak? A jeśli cokolwiek jest nie tak, jeśli ktokolwiek ma jakieś wątpliwości, chce szukać, tak, to powiedziałabym właśnie szukać do skutku. Cokolwiek by to nie było, nie wiem, coaching, terapia, jakiekolwiek inne metody, niech każdy znajdzie to, co mu pasuje i po prostu żyje pełnią życia, bo szkoda czasu i nieważne ile masz lat, 30, 40, 50, dopóki żyjesz, masz szansę <laughs> po prostu przeżyć na własnych warunkach. I tyle, tak? I tyle. I właśnie ta niedyrektywność w coachingu jest bardzo cenna, bo coach nie powie ci, co masz robić, bo nie wie, bo to jest twoje życie. Coach to nie jest mówca motywacyjny, więc nie będzie cię tak, wiesz, motywował, natomiast trochę jednak popchnie cię w tym kierunku, żeby właśnie szukać, żeby szukać po swojemu, żeby określić, jakie metody są dla ciebie dobre, jakie techniki, co działa, co nie działa, po prostu, żeby ten klient nabrał odwagi do działania jakiegokolwiek, właśnie żeby oddać mu tą sprawczość i żeby przekonać go, że naprawdę może więcej niż mu się wydaje, no bo to jest prawda, tylko ludzie o tym po prostu zapominają.
No to czytamy w takim razie kolejne komentarze, bo się pojawiają. Pani Monika napisała, czy to nie jest tak, że najpierw trzeba zrobić porządek z przeszłością, zrozumieć podłoże, aby rozumieć teraźniejszość?
Oczywiście tak, natomiast moim stanowiskiem jest, że <laughs> czasami tej przeszłości zrozumieć się nie da. Możesz próbować różnymi metodami, tak? Nie wiem, czy taki etap, że wszystko zrozumiesz, jest do osiągnięcia. Być może dla niektórych tak, być może nie. Natomiast zawsze masz zdolność nie tyle zapomnieć, co po prostu zaakceptować to, co się stało, nawet jak nie rozumiesz do końca i ruszyć dalej. Ale nie wiem, wiesz, <laughs> to myślę, że to można by już filozoficznie się dalej wgłębiać, ale myślę, że się da, myślę, że się da.
Bardzo dziękujemy za tę wiadomość. Jeszcze mogą Państwo pisać, więc czekamy jeszcze na chwilę, przez chwilę jesteśmy na żywo. A dla kogo coaching nie jest Twoim zdaniem?
No wiesz, coaching właśnie z założenia jest dla ludzi zdrowych. Tak a propos tego właśnie pytania przed chwilą, jeśli ktoś wie, że nie daje sobie rady z przeszłością, jeśli ta przeszłość tak trzyma go jak rzepy, to jest właśnie przykład z moich sesji, tak, że jedna klientka opowiadała mi, że przeszłość trzyma ją jak rzepy i nie puszcza i z tym się nie dało nic zrobić, mimo tego, że ona chciała coachingu, ale jednak odzywały się za bardzo te rzeczy z przeszłości, jakieś tam traumy, tak? No to dla takich ludzi coaching nie jest, bo oni nie będą w stanie iść dalej. Więc tutaj bardziej wskazana byłaby psychoterapia, tak? No oczywiście też nie mówię o ludziach, którzy wymagają wsparcia psychiatry, tak? No dla takich coaching też nie jest. No i też dla tych, którzy nawet są zdrowi, a wymagają albo oczekują podania czegoś, wiesz, kawa na ławę, tak? Jakichś rozwiązań. Nikt nie ma takiej władzy, takie mam wrażenie, żeby gdyby dawać radę co do czyjegoś życia, no bo każde życie jest inne, każdy jest wyjątkowy i dlatego no, coach nie jest w stanie dać rad, bo skąd on wie?
No a poza tym to, co powiedzieliśmy na samym początku, coach zadaje pytania, a nie daje gotowe rozwiązania, bo rozwiązania są w kliencie, który przychodzi po to, żeby właśnie z coachem pracować nad
Tak, tak. No tak. Więc jeśli ktoś oczekuje takich rozwiązań, no to dla niego nie jest coaching, bo on nie będzie w stanie po prostu dalej pracować.
Małgorzata Jędrzejczyk, jeszcze ostatni komentarz. Andrzej napisał: zostaw przeszłość, bądź w momencie.
No dokładnie, tak? <laughs> Dokładnie. Znaczy to jest właśnie taka trochę magia, tak? Tak w cudzysłowie, że jak człowiek się skupia na tu i teraz, jak skupia się na tym, co może i naprawdę wierzy w siebie i naprawdę wierzy, że coś może i tak jakby wychodzi z tego syndromu ofiary, jest wdzięczny za to, co ma i stara się akceptować to, co się stało i to, co się dzieje, no nagle okazuje się, że otwierają się jakieś kolejne drzwi, jest więcej możliwości i po prostu da się, tak? No, właśnie ja nie lubię tego stwierdzenia, że się czegoś nie da.
To ja bym na zakończenie To ja bym na zakończenie jeszcze zapytał was wszystkich. Jedno słowo, które wam się kojarzy z coachingiem, jakbyście napisali teraz w komentarzu. Jedno słowo, które kojarzy wam się z coachingiem, ja będę rzucał tutaj okiem, co piszecie. To na zakończenie jeszcze jakbyś podsumowała, proszę, jakie są cechy coacha, dobrego coacha.
Jeszcze raz, możesz powtórzyć pytanie?
Dobre cechy coacha. Jakie są dobre cechy coacha, twoim zdaniem?
O, dobre cechy coacha. No to tak, umiejętność słuchania, empatia, towarzyszenie, zrozumienie, nieocenianie, no i przede wszystkim chemia z klientem, tak? To jest czasami tak, że nie każdy coach jest dobry dla każdego klienta. To trzeba sobie już dograć. Ogólnie musi być chemia.
Małgorzata Jędrzejczyk, bardzo dziękuję. To jeszcze moje pytanie, jedno słowo kojarzące wam się z coachingiem. Wsparcie napisała Monika, bardzo dziękujemy. Wsparcie i motywowanie napisała Lee.
Tak jest.
Może jeszcze ktoś coś dopisze, słuchajcie, to czekamy na wasze wiadomości. A ja, Małgorzato, bardzo ci dziękuję. Jeszcze jakbyś powiedziała, jak można się z tobą skontaktować, w jakich obszarach popracować?
Jak się można ze mną skontaktować? Facebook, Instagram, TikTok. Pracuję nad stroną internetową, która będzie dostępna za około tydzień albo dwa. <laughs> Także, ale na razie Facebook.
Małgorzata Jędrzejczyk, bardzo dziękuję za spotkanie. Akredytowana coacherka przy ICF była moją i Państwa gościnią. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo. Miłego popołudnia.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Mówimy razem z Camilo Castro, który zrealizował wizję, Tomasz Słodki. Zobaczmy jeszcze Panamę na zakończenie.